Siemaneczko. Czym się dzisiaj zajmujemy? Pokażę. Może. Łożysko główki ramy. Tak to wygląda. Trzeba zdjąć, odkręcić kierownicę. No już wybiłem akurat bieżnię z łożyska, ale tutaj od góry i od dołu jest bieżnia łożyska, którą trzeba wybić. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. No, coś takiego. Tu jest samo łożysko. Coś takiego, o właśnie. I to jest nabite w tą dziurę. Ten pierścień łożyska. Tu mamy łożyska, jak widzicie, już zardzewiałe. Tutaj nie powinno być grama rdzy na tym. No a tutaj jednak te kulki już. No i oczywiście wyżłobienie. Spore wyżłobienie. Przy okazji robimy zawieszenie. Tutaj już nowe łożyska czekają, nowe uszczelniacze do łożysk. Hmm, tutaj już mam przygotowaną sztycę, całą wyczyszczoną. Tutaj musiałem wyczyścić, ponieważ tak się przykle-, przykleiła tutaj podkładka. O, ta właśnie, ten uszczelniacz. Guma sama zeszła, a została podkładka. Pewnie od nowa się nie było robione, bo to są jeszcze oryginalne łożyska. Tutaj są mamy łożyska kulkowe, a tutaj już mamy łożyska stożkowe, czyli tak zwane wałeczki. I na tych wałeczkach ponoć bardziej wytrzymałe już, już są te, te łożyska. Narzędzia, jakich potrzebujemy? No podstawa. Klucz hakowy, ja mam taki regulowany, jak widzicie, że sobie mogę dopasować do, do różnych rzeczy. Klucz trzydzieści sześć do śruby centralnej główki ramy, czyli do tej, żeby ją odkręcić. No i tutaj mamy takie specjalne, specjalne nakrętki. Podkładka taka zabezpieczająca i tutaj podkładka pod tu, przepraszam, pod tą główną śrubę. No i tyle. I działamy sobie teraz tutaj przy tym sprzęcie. Ogólnie tutaj był zrobiony rozrząd cały, zaworki, synchronizacja.
Takie tam pierdziółki. Aha, oponki jeszcze wlecą nowe, zobaczcie. Eee, Metzeler Roadtec zero dwa, czyli nowy model z tego roku. Tutaj tak samo, sto dwadzieścia na siedemdziesiąt, przód i tył wlecą do tego, ponieważ tutaj te opony już są stare, kwadratowe i nadają się do wymiany. Mają już swoje lata. To samo tutaj. Ze względu raczej na wiek tych opon są wymieniane. Tutaj mamy nowy wzór Metzelera. Na tą dolną nie patrzę, bo to jest stara opona. Po prostu podłożyłem, żeby nie spierały się te opony bezpośrednio na tych hakach. Jak się to będzie sprawować? Nie wiem. Ja mam zero jeden u siebie założone. Metzelery strasznie szumiały. Te tutaj wyglądają, no całkiem inny bieżnik. Zobaczcie, jaki tu jest bieżnik na tych oponach. A zobaczcie teraz tutaj, jaki jest bieżnik na tym zero jeden. O, taką choinkę mamy. Strasznie szumem. Też już się robi kwadratowa, chociaż pilnuje ciśnienia, ale też się robi kwadratowa ta opona. Sporo autostradami też się jeździ i później taki efekt. No ale nic. Ten sezon może jeszcze objeżdża, może i nie, może do połowy, zobaczymy. Ale chyba wrócę z powrotem do Michelinów. Ale nie ze względu na to, że źle mi się na tej oponie jeździ. Na tych oponach, bo z przodu też mam Metzelera. E, tylko i wyłącznie ze względu na to, że te opony strasznie szumią na zakrętach. Tutaj ten bieżnik taki jest, także, także tak to wygląda, słuchajcie. Strasznie szumią w prawo, lewo, jak się e, zbiera zakręty, to one, e, takie jest uczucie, jakby wyły łożyska i to jest bardzo częsty przypadek. Praktycznie każdy jeden, kto ma te opony, e, Metzelery właśnie, mm, bardzo szumią. Dlatego e, wracam do Michelinów, prawdopodobnie G T cztery. Bardzo dobrze mi się jeździło na tych gumach, a zobaczymy, co będzie, co będzie później. Tutaj pamiętajcie, żeby to wszystko ładnie wyczyścić. Całą tą, tu gdzie ta bieżnia wchodzi, tutaj całe wszystko naokoło, ładnie to wyczyścić i dopiero wtedy nabijać te bieżnie łożyska. Właściwie to nie nabijać, tylko najlepiej by mieć ściągacz do łożysk i taki ściągacz, którym można również zamontować taką, taką bieżnię, żeby po niej nie klepać tutaj, nie rozbijać tego. Ja używam takiego ściągacza właśnie do, do tego, żeby tutaj tą bieżnię wprasować. O, to chyba będzie odpowiednie słowo. No dobra, to ja się biorę do roboty, gdzieś tam coś za chwilę pewnie wrzucę dalej. Tak, no i słuchajcie, mamy sobie łożysko.
Tutaj na deseczce mamy już, założyłem sobie ten uszczelniacz, żeby go nie założyć odwrotnie, ponieważ ten uszczelniacz ma tutaj uszczelniać nam ten pył cały, który, żeby się nie dostawał do łożyska. Więc ten uszczelniacz sobie tutaj już zakładamy. Łożysko będziemy nabijać teraz tą bieżnię e, razem z tym łożyskiem, bo tego nie damy rady rozłożyć i trzeba uważać, strasznie uważać, żeby nie uszkodzić tutaj bieżni całkiem tej, tej, tego łożyska tutaj, bieżni tych, tych wałków. Dlatego ja używam takiego specjalnego narzędzia, coś takiego, gdzie pasuje mi to idealnie. Praktycznie tutaj jak przyłożę, to idealnie, o widzicie, idealnie pasuje, że dopasowuje się jakby tutaj bezpośrednio do tej, do tej bieżni. Jest szerokie, także e, wszystko ładnie tutaj, wszystko ładnie nam tutaj pasuje idealnie, że nie bije jakby po tym, tylko po tej środkowej części. To się delikatnie tam, ta zewnętrzna część to się delikatnie nadda, jak to się mówi. Tak, i teraz tutaj sobie pstryk. Wkładamy sobie łożysko, później będziemy je smarować. I teraz tak. I teraz bierzemy sobie taką rureczkę, przykładamy sobie do łożyska i pstryk, pstryk. Możemy delikatnie tutaj liznąć smarem pod tym, żeby to lepiej nam skoczyło. A że nie mam trzeciej ręki, nie chce mi się podłączać tego całego jakiegoś statywu, to nabiję i zaraz się odezwę. Tak, jeszcze pamiętajcie, żeby to, tego łożyska nie nabić e, odwrotnie, bo później będzie problem zdjąć. Żeby je zdjąć, no to trzeba je niestety, ale zniszczyć, bo tutaj tej bieżni łożyska później nie zdejmiemy stąd tak łatwo. Jak już nabijemy, a to praktycznie siada nam tutaj do samego końca, więc nie będzie tak łatwo tego łożyska tutaj zdemontować z powrotem. Więc łożysko będzie praktycznie do wyrzucenia, jeżeli pomylicie sobie stronę i nabijecie odwrotnie, bo później ta bieżnia tutaj, która będzie nabita w dolną część główki ramy, musi nam tutaj idealnie spasować na to łożysko, tak? Jak sobie włożymy później tą półkę. Także nie pomylić mi się. No i dobra, łożysko nabite. Słuchajcie, tutaj luźno chodzi, podkładka pod spodem już się nie rusza, ten uszczelniacz. Tutaj ładnie nam pracuje wszystko. Ładnie, jak widzicie, nic nie ma pogiętego. Cała ta bieżnia, wszystko ładnie, równiutko nam siadło. Także teraz nakładamy tutaj dużo, dużo smaru. Dużo smaru tutaj walimy, ponieważ to będzie pracowało nam setki tysięcy kolejnych kilometrów, więc musi być smar. Ja tu używam takiego białego smaru do tego, ale wcześniej musimy nabić teraz sobie tutaj tą, tą bieżnię, więc zaraz pokażę Wam, jak ja to robię.
O, taki zestaw mam. Tak sobie to robię. Zakładam. Także ta bieżnia mi tam później elegancko wlazła. Później tym ściągaczem od góry go blokuję i wciskam sobie właśnie to od drugiej strony. O, tak to powinno być. Tak to powinno być, o, w ten sposób. Ładnie to równo musi się ułożyć. Ewentualnie można użyć jeszcze większego tego, żeby tą bieżnię sobie wcisnąć tutaj ładnie, żeby ona się sparła tutaj nam ładnie na tym. O, w ten sposób. I teraz o ten rant nam po prostu pstryk. Ona się wciśnie, łożysko później dojdzie i mamy praktycznie równo ładnie wszystko nam siądzie. Także ja sobie radzę w ten sposób. Podłączam to, to od góry daję, to tutaj wkręcam i praktycznie tą bieżnię sobie wciskam do samego końca ładnie. Ładnie mi to wchodzi, blokuję sobie tymi łapkami i tyle roboty. Tak, to jest fajne, bo można sobie to regulować, jeszcze rozszerzyć albo ściaśnić i wtedy nam to ładnie wszystko równiutko siądzie. No dobra, działamy. No i dobra, bieżnie nabite. Na dole też. Tutaj też mamy bieżnię nabitą. Teraz ładnie posmarujemy to wszystko. Właściwie to nie to, tylko posmarujemy teraz łożyska ładnie smarem. Dużo, dużo nawalić na, na te łożyska smaru. Tutaj, tutaj. Jedno łożysko od góry, drugie od dołu. Tutaj mamy drugi uszczelniacz jeszcze górny. Wkładamy to wszystko, składamy razem i mamy gotowe. Tak to będzie wyglądało. Tak to będzie leciało. Dobra, łożysko eleganckie. Pomogło bardzo. Wciągło elegancko nową bieżnię. Także jedziemy z koksem, zakładamy tutaj. Troszkę się nabrudziło teraz. No ale to, to tam. Wytrzemy, przetrzemy ładnie szmatką, później na, na czysto i będzie elegancko. Będzie elegancko. Dobra. Tutaj teraz ładnie przylega. Taki głuchy dźwięk jest później, jak już dojdzie łożysko, jak już dojdzie ta bieżnia do, do tego rantu, to taki głuchy dźwięk się pojawia, więc wiadomo, e, kiedy już będzie ta bieżnia siedziała na swoim miejscu. No i dobra, i smarujemy łożyska, wkładamy główkę ramy, przykręcamy i mamy gotowe, bierzemy się za zawieszenie. No dobra, teraz Tą nakrętkę przykręcamy tym kluczem, ale tutaj mamy pięćdziesiąt dwa niutonometry za pierwszym razem. Później tą nakrętkę odkręcamy i przykręcamy ją z siłą osiemnastu niutonometrów. A pomiędzy jest jeszcze druga taka sama nakrętka, tutaj się jeszcze moczy. Tą drugą nakrętkę dokręcamy tylko i wyłącznie palcami. Pomiędzy te nakrętki idzie taka gumowa uszczelka. O, coś takiego. Także tak, jak dokręcić to newtonometrami takim kluczem? Bardzo prosto. Widzicie taką tutaj kwadratową dziurkę? To jest właśnie na ten klucz. Zakładamy sobie klucz. Cyk. Oczywiście dziurka. O, skoczył. I teraz mamy klucz dynamometryczny, hakowy. Tak to wygląda. Ustawiamy sobie pięćdziesiąt dwa niutki i dokręcamy tą nakrętkę z odpowiednią siłą. Później ją poluzujemy i za drugim razem dokręcamy ją już z siłą osiemnastu niutonometrów. Po około stu kilometrach należy ponownie sprawdzić tą śrubę, ewentualnie dokręcić z siłą osiemnastu newtonów. No to dobra, bierzemy się. Przykręcamy. Mamy osiemnaście. Dokręcone. Główeczka nam tu ładnie pracuje. Elegancko. Dajemy teraz uszczeleczkę, dajemy drugą tą nakrętkę, przykręcamy palcami, zabezpieczenie. Zresztą zaraz to pokażę. Już jakoś jedną ręką. Dobra, gumeczka, cyk. Gumeczka tu musi być. Dobra, i teraz, i teraz nakręteczka. Przykręcamy ją palcami, nie żadną siłą, żadnym kluczem, tylko dokręcamy ją paluchami, ile siły damy radę. O, dobra. I teraz cyk, zabezpieczonko. Musi tutaj wejść. No, nawet chyba za, za mocno przykręciłem. O, dobra. I w ten sposób tutaj mamy już zrobione. E, możemy zakładać kierownicę i później tą śrubę centralną sto chyba piętnaście niutonometrów, z tego co pamiętam, ale sobie dla pewności jeszcze sprawdzę. Robi się to na bieżąco, ale wolę się upewnić, czy faktycznie tak jest. Także zakładamy kierownicę, zakładamy tą e, górną półkę i praktycznie główkę ramy będziemy mieli poskładaną. Zakładamy sobie podkładkę.
Przykręcamy tą nakrętkę centralną, ale jeszcze tego nie dokręcamy, ponieważ na razie musimy tutaj włożyć sobie zawieszenie. Włożyć sobie zawieszenie w górną półkę i dopiero wtedy można przykręcać tą górną śrubę. Na razie zostawiamy to odkręcone, żeby pamiętać o tym, że ona tu jest luźna. Tam widać jest uszczelniacz, już tam jakiś pyłek, o, ale jest. <coughs> Przepraszam. Tak to wygląda. Także teraz bierzemy się za zawieszenie, zrobimy zawieszenie, włożymy tutaj lagi. No bo widzicie, tutaj górna półka pracuje, a dolna stoi w miejscu. Dlatego, żeby dobrze wycentrować, teraz zawieszeniem, zawieszeniem musimy włożyć i wtedy wycentruje nam się równo, ładnie kierownica, o ile <laughs> mamy proste rury oczywiście. Dobra, bierzemy się dalej za robotę. No i dobra, słuchajcie, zawieszenie założone. Eee, półka jeszcze nie dokręcona, jeszcze ręką sobie mogę ruszać tą śrubę, więc jeszcze nie dokręcam, dopiero kluczem teraz dynamometrycznym sto piętnaście niutonometrów. Zawieszenie gotowe, tutaj zrobione, jest założone, jeszcze nie wyczyszczone, tłuste z moich łap, no ale to tam wiadomo. Zawieszenie kompleks full, to wszystko w oryginale, plus do tego polerowanie rur, plus do tego świeżutki olej, nowe uszczelniacze olejowe, uszczelniacze pyłowe, nowe oryginalne podkładki, nowe oryginalne panewki w każdej ladze, także taki serwisik na grubo zawieszenia. Dobra, sto piętnaście, żeby nie było, że ktoś mi tam znowu zarzuca, że klucz źle ustawiłem niby teoretycznie, co nie było prawdą, no, ale niech będzie. O, dobra, nie sobie poradzę jedną ręką. Hmm. Chyba sobie przejdę z drugiej strony, będzie wygodniej. Hmm. Idę z drugiej strony, nie ma co. Brakuje tej jednej ręki jednak, wam powiem. Ta kierownica w tą stronę, do oporu. Ja sobie lewą ręką teraz przytrzymam telefon, a prawą tutaj jedziemy. Tak. Ops. I sto piętnaście newtonków. Jest co kręcić tą centralną śrubę. Sobie dokręcamy. Zawieszenie oczywiście skręcone. Góra, górę przykręcam zawsze na dwadzieścia sześć niutonometrów. Chodzi o półkę górną dwadzieścia sześć, dolne przykręcam po dwadzieścia pięć, chociaż tam jest według serwisowek, według serwisówek różne.
O, pięknie. Jest i dwadzieścia trzy niutony dolna półka i dwadzieścia pięć. Jakbyście nie przekręcili, tak będzie dobrze i na pewno nic się nie stanie. Tak, teraz tutaj nie mamy takiego wpadania. Wyżłobienie, wszystko gładko, ładnie pracuje. Kierownica prawo, lewo, tak się sprawdza też mniej więcej główkę ramy, luz na główce ramy. Ustawiamy sobie kierownicę prosto, koło w górze, tylne, czyli można podłożyć, podłożyć na przykład jakiś lewarek pod kolektory, żeby koło przednie było w górze. I tutaj prawo, lewo, delikatnie sobie kręcimy i patrzymy, czy na wprost wpada nam kierownica w taki rowek. Jeżeli ona wraca sama w to położenie środkowe, jak przekręcimy sobie w prawo, w lewo, to wtedy znaczy się, że mamy tutaj takie wyżłobienie. Jest to wyczuwalne delikatnie, jak kierownica mi się kręci w prawo i w lewo, to wtedy jest to, jest to wyczuwalne. Tutaj jest idealnie, praktycznie wszystko gładko, prawo, lewo chodzi, także gotowe. A my się bierzemy teraz jeszcze za te oponki, wymieniamy oponę, ale to już może w kolejnym filmie. Wszystkiego dobrego, dużo zdróweczka dla Was, trzymajcie się. Do zobaczenia.